Siemaneczko, ja jestem miedziany, a to jest kolejny odcinek z Watch Dogs. W ostatnim odcinku e, Bad Boy, czyli e, ziomeczek, z którym współpracujemy dał nam znać o tym, że mamy się z nim spotkać. E, z czego raczej hakerzy nie spotykają się twarzą w twarz, no ale on poprosił o takie coś. Więc polećmy do niego i zobaczmy co on... E, co on od nas chce takiego. Dowiemy się jak wygląda drugi hakej i... No ja wiem jak on wygląda i wiem, że on chyba nie właśnie należał do dc No co za... Jak ja uwielbiam tą kajetkę, no. I w ogóle pojuszanie się tymi pojazdami. Yy, dobra. Yy, więc jedziemy się spotkać z Bedbojem. Generalnie od tego momentu już nie pamiętam o co, co dokładnie mamy robić, co się dzieje Bo ja raczej takie rzeczy mnie do tej pory ja miałem się spotkać z nim na górze Ja raczej nie pamiętam takich szczegółów Ja jedyne co to pamiętałem na 100% ten początek Bo ten początek był taki banalny w zapamiętaniu Dużo się nie działo

No więc tak jak mówiłem, faktycznie, e, Bad Boy ma coś związanego z Decekiem. On jest członkiem Deceku. clara clara you don't look 17 do i look like a bad boy no you look like a wild card i hope i don't frighten you what do you have a reason to frighten me now you're being paranoid am i someone is fucking with my life Threatening my family and at the same moment the mysterious bad boy wants to meet me and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. <sighs> I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen. The text message you sent me, I know where to find him. Yeah, well we don't need to meet face to face for that. No. We needed a... This. You wanted that sex Max. You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open your world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. Mm -mm. They do all their nasty work through this. And they don't know I have access. Oh, no, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Hmm. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just said. Me tracking you single. A exactly Aiden. Okej. Okay. Więc już wiecie, że to jest ona. Eee, Odblokowano nowe zdolności. To ja bym sobie razu odjażował, zdał, ja się będę stajał gijać po cichu, więc... Więc yy, stajowanie kolejką to na pewno jest rzecz, którą ja chcę. To na pewno jest rzecz, którą ja chcę. Yy, wybuchy i zanik napięcia to nie jest mi chyba na jazie jakoś mega potrzebne. To mi się przyda. Jest na pewno useful dla mnie. I na jaździe to tyle. Check out where they take deliveries. Looks like underground. In the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before. I know what you were doing. Trying to intimidate me. Very textbook. Stepping into my personal space, the stare, physical contact. You're trying to look for cracks. So did you find any? would you love to know? Dobra, no to jak widać Bad Boy to jest tak naprawdę dziewczyna, która pracuje w DCQ DCQ czyli organizacji hakejskiej Powiedzmy młodzików takich No ale mają dostęp do CTOS-u większy niż Aiden I jesteśmy na miejscu to właśnie tutaj mamy się dostać aktualnie. Mm, no to czas na małą, małą zabawę. Spróbujmy się przedostać gdzieś dalej. Yy, tutaj jest kamień. Na razie drzwi jeszcze nie chcę żadnych, nie chcę tutaj żadnych otwierać, bo boję się, że to się źle skończy i że oni mnie zaczną poszukiwać. Mamy dużo stojażników. I my mamy dotrzeć w to miejsce. Odblokowałem, co powinienem odblokować. Teraz zanim się tam dostanę, chwilę to może zająć. swoje kawałek do przejścia. No ale po kolei i będzie dobrze. Raczej znaczy, wątpię, że mi się uda całą grę przejść bez w ogóle używania jakichkolwiek yy, pistoletów. Ale na ja się by mi na tym zależało, bo za każde obezwładnienie dostajemy więcej... Yy, Mm -hmm. Więcej ekspa i na tym mi najbardziej zależy No już tutaj to co ja obie jest w tym momencie strasznie niebezpieczne Mamy tutaj dużo, naprawdę dużo stajażników Ale mam przewagę nad nimi i to jest właśnie w tych że najpiękniejsze, że mimo że przeciwnicy są jest ich nawet dużo to my mamy zawsze przewagę nad nimi Przewagę, bo wiemy więcej I w tym wszystkim to jest piękne Dobra, ja, ja dobrze by było, żebym się podłączył teraz do jakiejś kamei, tylko że ja żadnej tutaj nie widzę. Eee, dlatego zrobimy to po prostu w ten sposób. Że przełąca, przełączając się między tymi kamejami. A tu była kameja, no po pierwsze. Spróbujemy ich teraz jakoś tutaj odciągnąć. Nie będzie to zbyt efektowne. Tym bardziej, że nie wiem, jak ich tutaj zainteresować. No jestem ja. Kameja. Eee, Ups, tu podejdzie? Chyba nie. No jednego z nich mi się wydaje, że możemy zabić nawet pistoletem. No dobra, no bo tak to ja będę tutaj stał w nieskończoność. To ja mam taki pomysł, żeby ich zwabić... Gdzie ja ich mogę zwabić? Ja nigdzie ich za nie zwabię Wsadzimy na jezio to I w tym momencie mamy wystarczająco chyba dużo czasu, żeby się podkreślać do kolegi Tutaj Dobra Wiedzą już o naszym położeniu No i tak to właśnie wygląda Trochę chciałem to, to wszystko zrobić za szybko W tej grze dużo się czeka na idealne okazje No ja to właśnie skiepściłem w tym momencie Dobra To ten początek znamy To ja go przejaszuję trochę albo nie oj, oj, oj. proszę tak się właśnie yy, ...psuje misję jak utrudnić sobie G pozwól żeby cię zauważyli super świetnie jednak to zrobimy w takim bądź razie na głośno, bynajmniej w pewnej części. Muszę dob dobrze dobijać sytuację do wystrzału. Ha, no dobra, no zrobiliśmy to niestety na głośno. Ja tak nie chciałem tego robić, bo mniej za to dostaniemy, no ale już dobra, ja... Tak, zabij się jeszcze. Eee...

Everything runs off computer chips these days. Okay, I'll try it. You scan me the offices? Find me someone with an unsecured laptop. Got one. Bradley Coughlin. Oh, oh no. <laughs> He's a security director. Of course he is. Once I hack in, you move fast. Track a caller and get out. It won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. Eee, dobra, wzięliśmy część sprzętu mm, takiego do stworzenia fajnych rzeczy potem i znowu robimy wszystko po cichu. Tym razem musi się udać. Eee, maszyna swoją z Deogom. Dobra, ich tutaj jest czterech Jeżeli damy jadę porządnie odwracać ich uwagę To słuchajcie, jesteśmy w stanie coś tu ciekawego zrobić Nie, e, tego nie chowaj Ale bym Cię Bajzo Aiden prosił o to, żebyś otworzył O właśnie to Ej, ten please. Znaczy pad właściwie. Kilka tych, y, tych wabików możemy zrobić Bo one są mega pożyteczne. On słyszy to nie on tego nie słyszał. No to beznadziejnie. Nie macie. Nikt nic nie widział. Najmniej oby. Dobra, kolejny leży. Ja tutaj muszę strasznie na spokojnie do tego podchodzić w tym momencie, bo ja się nie chcę dać wykryć. Dlatego mogę też nic nie mówić podczas nagrywania oczywiście. Ale tak to raczej tragedii jakiejś nie ma. Ups. Oni są na górze jeszcze! O proszę, a to tego, że mnie przewidział. To nie za fajnie. Jak oni mnie tu jakoś namierzą, to się przestanie robić zabawnie. Kod dostępu, super ich, świetnie. Mam to co chciałem i ja się muszę dostać na głuje. Czyli tam gdzie jest ich więcej. To to nie jest fajna wiadomość. No ja na spokojnie za ich plecami. Mogę coś wysadzić. Mhm. Teraz jest duża szansa na to, że się udupiłem. jest tam na górze za Cameo'm jego nie będę szedł niej tu jest więcej ja ich widziałem czterech tylko to nie za fajnie ale oni teraz jeszcze mi będą chodzić tutaj no nie najgorzej no bo mam skakować coś co jest na górze teraz widzę że ja mam to skakować to może zrobimy tak, że pozbędę się jednego cepa, który tutaj jest, tylko ci na górze nie mogą mnie widzieć. To może niespecjalnie być w tym momencie możliwe. Dobra. Jeden chłop, chłop leży, musiałem go w ten sposób ubić, taki niekonwencjonalny troszkę Kolejny leży Teraz mogę się tu zakraść do tego typa Tylko od której strony on idzie Idzie od tej, która mi mniej pasuje Dobra, o i niech podejdzie Żegnam Dobra, kolejne cepy schodzą Chyba będą schodzić Tak, oni schodzą ewidentnie po schodach, no właśnie, już idą No to na spokojnie Każdego z nich mogę bez problemu sobie tutaj załatwić za raz. Mhm. Dobre, no nie, no tamten wyjaz, no to to jest bez sensu teraz to co ja chcę zrobić. Ups. Ups. Dobra, leży. <grymka> Leże pobiegam wokół nich dzisiaj. Mhm. Leżeć. Dobra, wyczyściłem całe to miejsce. No to wygląda, że już żadnych stojażników nie ma. Dobra, zrobiłem to po cichu, więc zostaliśmy dosyć dużo ekspo za, za ich eliminację, właśnie cichą. Tu mam wejść. I mam skakować. To coś, dzień dobry. Eee, dobra, tu się już więcej widzę, zabawy szykuję. Dobra, to to jest tak. Tak, odblokowujemy to. Teraz możemy te dwie pojedynczo Tą i tej nie możemy, ale możemy to zrobić tak, ok, Uu, dobra, zobaczmy. Na pewno to będzie musiało iść tak. Innego, innej opcji to ja nie widzę zabiega. Potem mamy takie coś. I dostajemy się tu. Dziękuję. Udało się. Z haku i laptopa. Laptop jest tu. Dobra, to mamy problem. Namierzyli nas. Tu już wolę wziąć chyba Kajabin. To może nie być tak łatwo wykonalne. Mhm. Mm Zdecydowanie nie ma takiej opcji ha! Nie wierzę w to co ja teraz zrobiłem No w to też nie wierzę Dobra ja potrzebuje, potrzebuję, może mnie już w końcu uleczyć Będę wdzięczny No ja Nie, potrzebnie koleżko wstawałeś. Hmm, no nie wiem, czy ja jadę tak uciec. E, używaj zagłuszenia, aby wstrzymać wykrywane skany CTOS-u, ale czy ja mam zagłuszenie? Dobra, w tym momencie udało mi się to wstrzymać. Ale ja mam tylko jeszcze dwa takie skany. Więc ucieczka będzie mimo wszystko dosyć ciężka, ale damy sobie już nie takie rzeczy robiłem w tej grze. Próbujemy uciec, zobaczymy jak to będzie. No i skan to na mnie Oczywiście Inaczej byś nie mogło Uciekaj! Nie lubię mi takich rzeczy Nie udało się Etap, którego nienawidzę Dobra, spróbujemy przed nim jakoś zwiać. Sygnalizacja. Jeden radiowóz zniszczony. Rozwaliłem sygnalizację za mną. Chowamy się. Szybko poszło. Szczerze mówiąc, pierwszy raz mi uciekał przez policję, chyba tak szybko poszła No jest całkiem nieźle 20 sekund musimy poczekać aż e, policja nas zgubi Ogólnie to, to jest moment tego ja nie lubię Te skany spełnią się wszędzie tam gdzie ja chcę pojechać Albo mnie w ogóle blokują w kilkunastu miejscach i ja nie mogę z nich wyjechać A jak przed nimi tak stych, te uciec nie mam bladego pojęcia Chyba muszę dojść do jakiegoś tam obębu W którym po prostu one mnie nie zauważą Ale misja wykonana Hopy, ja wejdzi w Stajachu. Kolejne punkty doświadczenia, kolejna misja się pojawiła. Okej, okay, dobra, kolejna misja wykonana. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza. Ja się z wami żegnam na razie i Cześć!